Dobry wieczór, dobry wieczór. Ja witam Was dzisiaj z maseczką węglową, peelingiem glikolowym, nałożone wszystko wspaniałą szpatułeczką. A już przechodzę do zmywania, bo już oczywiście jak to ja e, przedobrzyłam. E, te białe plamki, co widzicie, to są zanieczyszczenia. Tutaj te e, wyszarzone miejsca to są miejsca, które wymagają większego nawilżenia, a pozostała część twarzy jest nawilżona fantastycznie. Także nic jej więcej nie potrzeba. A dzisiaj przy wieczornej pielęgnacji użyję nowego boostera. W końcu do mnie dotarł, bo swój sprezentowałam dalej i czekałam na zamówienie, ale już dojechało. Także dzisiaj będziemy mogły zacząć testowanie. To jest booster, który przede wszystkim ma zwalczać prze-, przebarwienie na skórze. Tam jest wyciąg z białej fasoli, tak jak przy maseczce rozświetlająco-wygładzającej. I to jest główny taki składnik właśnie, który rozjaśnia nam buźkę. Działa na nasze przebarwienia, więc jeśli borykasz się z przebarwieniami, to myślę, że właśnie ten booster będzie dla Ciebie idealny. Połączony też z boosterem z witaminą C będzie działał fajną robotę. Ja nie mam e, zbytnich przebarwień na, na skórze, są to pojedyncze zmiany przebarwieniowe, e, zazwyczaj właśnie po jakichś niedoskonałościach, zmianach trądzikowych, bo niestety ja mam na tyle problematyczną skórę, że co jakiś czas przechodzę jakąś, nie wiem, fazę, hormony czy coś w tym stylu i cały czas coś mnie tu obdarowuje. Teraz opłuczemy buźkę i przejdziemy do nakładania produktów. Także maseczka zmyta, skóra się będzie oczyszczała, peeling glikolowy działa w skórze do trzech dni. Także jeżeli e, rozpoczynasz przygodę z swoim peelingiem glikolowym, enzymatycznym, to właśnie on w warstwach głęboko w skórze działa do trzech dni i przez ten czas możesz zauważyć na skórze właśnie jakieś wypryski, jakieś zmiany, bo to po prostu skóra musi się oczyścić. Jeśli nigdy nie używałaś kosmetyku właśnie ze składnikami aktywnymi, To właśnie tak może być, że ta skóra będzie się intensywnie oczyszczać, ale nie martw się, bo będzie lepiej, będzie lepiej. Ja jestem tego najlepszym dowodem. Teraz płyn odświeżająco-nawilżający, bo kiedyś to zmiany trądzikowe u mnie to to po prostu było non-stop. Non-stop jakieś niedoskonałości. Skóra się bardzo, bardzo wyświecała, a teraz nad tym wszystkim potrafię zapanować. Mimo leków, mimo maści od dermatologów nic to nie dawało, więc postawiłam na podstawową, dobrą pielęgnację i był to dobry kierunek. Tu jest właśnie nasz nowy, nowy boosterek. On jest właśnie na te przebarwienia z ekstraktem z białej fasoli. Ja Wam wrzucałam ostatnio też nawet posty na ten temat, na temat tego boosterka. Ale oczywiście zaczniemy najpierw od kremu pod oczy. I jeżeli stosujesz wszystkie boostery z Mary Kay, to pamiętaj, że zawsze generalnie wszystkie produkty nakładamy od stopnia zagęszczenia produktu, czyli im lżejszy produkt, tym szybciej podajemy na skórę i ten produkt też generalnie najgłębiej w skórę będzie wchodził. I w tym przypadku, jeżeli chodzi o boostery, to pierwszym boosterem, który podajemy, to jest booster z witaminką C. On ma najbardziej rzadką konsystencję, on jest taki bardzo wodnisty, dlatego on idzie na pierwszy front. Tutaj widzę, że na Facebooku dobrze widać, ale z kolei na Instagramie troszeczkę. Ja boosterki sobie nakrapiam. Pierwszy właśnie, tak jak wspomniałam, nakładam ten z witaminą C. Booster z witaminą C fajnie uszczelnia nam e, naczynka. E, fajnie działa też właśnie na przebarwienia skóry. No i oczywiście jest przeciwzmarszczkowy. W nim mamy też resweratrol, który właśnie przede wszystkim prasuje nam te nasze zmarszczki. Resweratrol mamy też w całej naszej linii e, z TimeWise, czyli oszukać czas. Więc to jest przedłużenie. Też w każdym produkcie podajemy swoją proporcję danego, danego składnika i wtedy to naprawdę dobrze działa. No i teraz wspomniany booster z kwasem e, feurlik, ferulinowym, tak? <laughs> I tak to się po polsku chyba nazywa. E, I on generalnie będzie nam rozświetlał skórę, rozjaśniał e, i on jest Taki gęściutki. Czekajcie, zaraz nabierzemy. Nabieramy i zobaczcie, on jest takiej gęstej konsystencji, że o. Ten z kwasem hialuronowym, nie wiem czy pamiętacie, to on y, też był, on jest jeszcze gęstszy, dlatego ten y, nawilżający dajemy na samym końcu. Pierwszy dajemy boosterek właśnie ten z witaminką C, który już nałożyłam, a drugim jest ten y, rozjaśniający. I ten ja sobie nakropię tutaj na ręce, bo on jest dużo gęstszy. I podajemy na skórę. I ten booster, jak dla mnie, to jest jedyny zapachowy booster, który czuć zapach składników, bo ani booster z witaminą C, ani z tym kwasem hialuronowym nawilżający nie mają dla mnie, są dla mnie bezzapachowe. A tutaj, tutaj czuć zapach, czuć składniki. No i ta konsystencja jest właśnie taka gęstsza. Ciężko mi powiedzieć, co to jest za zapach, ale nie jest to zapach ne- neutralny. No, neutralny, tak. Po nałożeniu boosterów nakładamy oczywiście serum. Serum z witaminką C plus E, które jest szczelnie zamknięte, jest na sześć tygodni e, przewidziany. Jest tutaj też e, widoczność, ile w pojemniku zostało. E, ja ostatni, ostatni swój pojemnik stwierdziłam, że zweryfikuję, czy aby na pewno wszystko pompka mi podała i powiem Wam, że po pierwsze namęczyłam się, dobrze to zamknięte, a po drugie nie było tam nic. Dosłownie. Wszystko pompka co do kropelki podała, także jest to na, naprawdę produkt świetnie, świetnie, z, świetnie dobrany do opakowania, bo naprawdę calutki został z opakowania zużyty. Nic tam nie zostało. I oczywiście serum przykrywamy kremem, a że wieczór to kremem odbudowującym, regenerującym, tak zwanym bobem budowniczym. Taka niewielka ilość i ona naprawdę wystarcza na całą buźkę. Jeśli nie wierzysz, to zrób sobie najpierw w taki sposób. Porozkładaj. Ale to naprawdę jest ilość wystarczająca. Kosmetyki są bardzo wydajne, na bardzo długo wystarczają.
Około czterech do sześciu miesięcy taki zestawik potrafi wystarczać. Wiem, że jedna z klientek to nawet do ośmiu miesięcy potrafiła. Tak się stosowała, że naprawdę niewielkie ilości. Także to już jest naprawdę, naprawdę mega, ale cztery miesiące myślę, że to jest super, super sprawa. I teraz oczywiście mój Clear Proof, mój ratunek na wszystkie zmiany. Także sobie tutaj upunktujemy te moje zmiany, co mi tutaj powyskakiwały złośliwie. No ale cóż, cóż można powiedzieć. Taki czas, taki czas, że, że ma prawo generalnie. Takie są te zmiany hormonalne, kobiety jednak to tak nie mają lekko i właśnie muszą walczyć z przeciwnościami losu. Ale ja na szczęście na półeczce mam u siebie wszystko i w każdej chwili jestem w stanie sobie pomóc i bardzo z tego powodu się cieszę. Ok. Zmiany zaznaczone. Boosterek nowy zapodany. Zobaczymy, jakie będą zmiany się działy na mojej skórze. A. I jeszcze mój olejek. Nakropimy sobie kropelkę i na usta. Już mi pięknie się wygoiły, ale nawilżenia teraz nie ma dość, więc trzeba sobie dowilżać. Dziękuję Wam bardzo, że, że byłyście, byliście. Standardowo widziałam oczka, <laughs> także dziękuję, że zaglądacie, jest mi niezmiernie miło. Jeśli coś Was zainteresowało, nie macie swojej konsultantki, chciałybyście sprawdzić produkty, chciałybyście przetestować, to zapraszam Was do kontaktu. Ja bardzo chętnie się z Wami spotkam. Uwielbiam nawiązywać nowe kontakty, uwielbiam spotkania, rozmowy, także zapraszam Was do kontaktu. A teraz życzę Wam wspaniałego wieczoru i do jutra.